Siemanko, dzisiaj będzie troszkę bardziej e, energicznie. E, poznaliśmy już hymn Światowych Dni Młodzieży, e, niemniej jednak mamy też trochę bardziej e, dynamiczną wersję, mianowicie mamy remix, do którego też mamy przygotowany e, utwór. Zawsze kiedy chcemy uczestników troszkę zmęczyć, troszkę e, dać im przestrzeni do tego, żeby, żeby później mogli trochę odpocząć, mogli e, później się dopiero wyciszać, to, to taką bombę można im dać w postaci tego utworu. Zwrotek nie będę tłumaczył, ponieważ to zatańczymy sobie na bieżąco, za to istotny jest refren i to, co robimy z naszymi nogami. Więc skupmy się teraz na nogach i robimy następujący ruch. Zaczynając od prawej nogi, dajemy następująco przód, przód, tył, tył, przód, tył, prawo, lewo i od razu robimy jakby to samo lewą nogą. Przód, przód, tył, tył, przód, tył, lewo, prawo. I kiedy to zrobimy, obracamy się o dziewięćdziesiąt stopni w prawo, każdy w swoje prawo i robimy dalej ten sam gest, czyli przód, przód, tył, tył, przód, tył, prawo, lewo, przód, przód, tył, tył, przód tył i obrót. Przód, przód, tył, tył, przód, tył, prawo, lewo, przód, przód, tył, tył, przód, tył, lewo, prawo. I tak powtarzamy sobie to cztery razy, później będą e, haczyki. I chyba nie będziemy tego tańczyć całego, bo się styramy.
No.
Zaczynamy znowu od złapania się za ramiona, wracamy do tego klimatu, tak jak w oryginalnym hymnie. I tak bujamy się na początek. Zaczynamy standardowo, za chwilę będzie trochę taki bardziej dynamiczny element i przejdziemy do refrenu. Uwaga. I refren. Przód, przód, tył, tył, przód, tył, prawo, lewo, przód, przód, tył, tył i obrót. Przód, tył, prawo, lewo, przód, przód, tył, tył, przód, tył, lewo, prawo. Tak będziemy robić cztery razy, a potem e, będą haczyki. Przód, przód, tył, tył, przód, tył, prawo, lewo, przód, przód, tył, tył i lewo, prawo. Haczyki! I w drugą. Tam można klasnąć. I znowu zmiana.
I znowu. Ok. I wracamy do początku. I tak e, będziemy tańczyć cały utwór. E, on później będzie trochę zmieniał swoją dynamikę, ale cały czas e, zgodnie z melodią te kroki powtarzamy. Tam na końcu jest też taka wstawka muzyczna, często po prostu wtedy robiąc takiego, że wszyscy się przytulamy, to jest taki fajny gest jedności, kiedy już wszyscy są zmęczeni, już mają dość. To taka miłość się w ludziach otwiera, więc do tego też zachęcam jako taki smaczek na koniec. Póki co z tego odcinka to tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym. Cześć! <laughs>